W czasach, których już nikt nie pamięta, pradziadowie nasi las wycięli, bagna osuszyli, przecinając je rowami i kanałami, by woda przestała się gromadzić, by szybko spływała do rzek i do morza. Na terenach trzęsawisk stworzyli pastwiska, łąki systematycznie koszone, a pola uprawne na glebach najbardziej żyznych. Dziś, po latach intensywnego ich wykorzystywania, możemy zauważyć nawet tak zwane procesy stepowienia ziem w Wielkopolsce. A kiedyś dorzecze Warty było podmokłe, porośnięte olszą i szerokimi łęgami pośród lasów grądowych.
Łąki traktujemy jako zbiorowiska seminaturalne, czyli półnaturalne, które zostały ukształtowane w wyniku działalności człowieka. Bez tej działalności one właściwie przekształciłyby się na naszym tutaj terenie w warunkach klimatycznych Europy Środkowej, przekształciłyby się w zbiorowiska leśne.
Łąki dziś są integralną częścią polskiego krajobrazu. Ludzie, czas i ewolucja stworzyły ten ekosystem, który możemy charakteryzować poprzez populację właściwych mu żywych organizmów i który pełni istotną rolę w środowisku, pomiędzy lasem a miastem.
Łąka jest ekosystemem półnaturalnym, który tworzy zbiorowisko wieloletnich traw i ziół. Są one także miejscem bytowania licznych gatunków zwierząt, na przykład drobnych ssaków, ptaków, pająków czy też owadów, w tym niezwykle ważnych owadów zapylających kwiaty, pszczół, trzmieli, motyli, muchówek czy też chrząszczy. Ekosystemy łąkowe są również silnie zróżnicowane. Na podstawie wilgotności siedliska możemy wyróżnić łąki świeże i wilgotne, a na podstawie dominujących gatunków roślin, na przykład łąki trzęślicowe, rajgrasowe, selernicowe, wyczyńcowe, śmiałkowe czy też rdestowo-ostrożeniowe. Do najbogatszych florystycznie łąk w naszym kraju należą zmiennowilgotne łąki trzęślicowe, gdzie w najbogatszych płatach odnaleźć możemy nawet trzydzieści pięć gatunków roślin na jednym metrze kwadratowym.
Wraz z porzuceniem gospodarki na takich łąkach lub ich osuszeniem zanika ich bogactwo florystyczne. Na terenach otwartych, poza łąkami, spotkać możemy także niskie i luźne zbiorowiska trawiaste, na ogół porastające siedliska suche, które nie mają charakteru łąk kośnych. To murawy, napiaskowe, kserotermiczne czy bliźniczkowe.
Szczególnie cenne są zbiorowiska muraw kserotermicznych, które powstały dzięki wieloletniemu wypasowi bydła i owiec, a także koszeniu, a dla których zaprzestanie tradycyjnych metod gospodarowania jest jednym z największych zagrożeń.
W zależności od tego, w jakim środowisku te łąki powstawałyby, one będą miały różny skład, różną cechę i różną wartość, tą łąkarską wartość. Mogą być łąki, które tworzą się na przykład pod zbiorowiskami typu bagiennego. One bywają nazywane bielawami. Mogą być takie, które tworzą się w wyniku przesuszenia dawnych takich torfowisk, czyli na takich zbiorowiskach potorfowych. Mogą też tworzyć się na miejscach, gdzie wcześniej występowały zbiorowiska na przykład grądowe, czyli lasów liściastych, i mogą też się tworzyć pod zbiorowiskami łęgowymi.
Ekosystemy łąkowe powstały dzięki człowiekowi i człowiek niejako ukształtował na łąkach relacje pomiędzy populacjami ziół, traw i grzybów oraz zwierząt, które znalazły tu swój dom. Wybrane gatunki przystosowały się do określonych i trwale występujących warunków. Powstał ekosystem bez drzew, zależny jednak od człowieka. Człowiek, nieświadomie inicjując kierunek ewolucji, sam też podporządkował się cyklom naturalnych przemian. Pory roku wyznaczały zdarzenia na łące, jak spasanie, koszenie, zbieranie ziół. Człowiek, korzystając ze środowiska, zmieniał je, ale powoli i z szacunkiem, intuicyjnie zdając sobie sprawę, że jest częścią ekosystemu, od którego zależy też jego przeżycie.
Blisko koryta rzecznego występują łęgi wierzbowo-topolowe. One występują w tym miejscu, gdzie jest najbardziej mobilne środowisko poddane działaniu tej wody. Nieco dalej od koryta rzecznego już mamy bardziej ustabilizowane postacie gleby takiej organicznej i mamy inne postacie już lasów też łęgowych. Wchodząc dalej na stok doliny, wilgotność zmniejsza się i człowiek doskonale to wykorzystuje. Blisko rzeki ten teren człowiek wykorzystuje pod łąki. Nieco wyżej, teren jest nieco suchszy, pojawiają się warzywniaki. Natomiast kiedy wejdziemy jeszcze wyżej, na krawędzi doliny najczęściej lokowane są domostwa. Gospodarstwo, które jest zlokalizowane na krawędzi doliny, ma z jednej strony dostęp do doliny i zróżnicowanych zasobów środowiskowych doliny, a z drugiej strony ma teren wysoczyznowy za domem, gdzie dobrze udają się pola, uprawa zbożowa. Własność gruntów idzie prostopadle do doliny. Dlaczego? Dlatego, że każdy rolnik chce mieć wszystko. Chce mieć zróżnicowany dostęp do zróżnicowanych zasobów. Chce mieć dostęp do wody, chce mieć dostęp do łąki, chce mieć dostęp, żeby mógł te warzywa sobie uprawiać i chce mieć jeszcze pole.
W sąsiedztwie ekosystemów łąkowych spotkać możemy pola uprawne, będące miejscami, gdzie procesy naturalne człowiek silnie i kategorycznie uzależnił od swojej woli. Wydarzenia, które odbywają się w polu, zasadniczo zależne są od pór roku, czyli od nasłonecznienia, od opadów deszczu, pierwotnej jakości gleby, ale wszystko inne, co rozwija się w takim ekosystemie, zależy tylko od człowieka. Był czas, kiedy rośliny i grzyby łąkowe, a za nimi owady, ptaki i drobne zwierzęta, które nauczyły się żyć na łąkach, dostosowały się do środowiska polnego. Dziś jednak trzeba walczyć, uświadamiać, namawiać i płacić za powrót do technologii upraw przyjaznych bioróżnorodności. Wszystko na polu podporządkowane jest ilości. Jakość upraw jest wartością mityczną, a różnorodność biologiczna zwykle przejawia się tym, co ludzie nazywają plagą szkodników.
Na dużej powierzchni uprawiamy zboża, warzywa, rośliny pastewne, oleiste czy też włókniste. Pielęgnacja tych roślin jest bardzo intensywna. Człowiek zmienia tutaj dramatycznie warunki środowiska poprzez intensywne nawożenie, podlewanie, usuwanie chwastów i szkodników. Obieg pierwiastków w takim ekosystemie jest oczywiście silnie zakłócony, człowiek bowiem pozyskuje plony i wywozi je z pola. Sieci troficzne względem tych, jakie notujemy w ekosystemach leśnych, są na ogół uproszczone, a łańcuchy krótkie. Przedmiotem uprawy na polu jest na ogół jeden gatunek, a do tego najpewniej intensywnie wyselekcjonowany pod względem genetycznym, uprawiamy bowiem odmiany roślin o jak najwyższej produkcji. Mechanizacja i chemizacja rolnictwa to bezpośrednie zagrożenie wielu gatunków występujących na polach, na przykład konkola polnego, chabra bławatka czy też kurzyśladu polnego. W wyniku stosowania tradycyjnych metod gospodarowania na polach wykształciły się specyficzne zbiorowiska roślinne towarzyszące uprawom rolnym, tak zwane zbiorowiska segetalne. To również są współcześnie zbiorowiska zagrożone.
Kiedyś pośród pól rolnicy pozostawiali kępy zarośli krzewiastych, na miedzach sadzili legendarne grusze, drzewa owocowe. Zadrzewienia śródpolne były świadomie utrzymywaną ostoją zwierząt łownych, a drogi polne obsadzano krzewami i drzewami, by osłaniały pola przed wiatrem. Naukowcy znają liczne wartości takich upraw. Siedliska śródpolne dostarczają grzybów, jagód, owoców, a kolonie owadów i ptaków chronią uprawy przed nadmiernym rozmnażaniem się gatunków, które w wielkiej populacji stają się szkodnikami.
Dziś jednak takie ekosystemy polne giną i znika różnorodność biologiczna tradycyjnie przypisana obszarom wiejskim. Istnieje też ryzyko, że skutki likwidacji zadrzewień śródpolnych oraz alei drzew wzdłuż dróg negatywnie wpłyną na populację zwierząt, roślin i grzybów, ekosystemów łąkowych i leśnych, bo zanikają korytarze ekologiczne, więc zwierzęta nie mają gdzie przemieszczać się pomiędzy ekosystemami. Wiatr poza glebą wywiewa z pól nawozy, które w miejscu zbliżonym do naturalnego mają negatywne oddziaływanie.
Korytarz ekologiczny to struktura przyrodnicza, która łączy płaty podobnych środowisk, przebiegająca w odmiennym otoczeniu. Na przykład pasy zadrzewień łączące oderwane fragmenty lasu w krajobrazie rolniczym, czy też dolina rzeczna. Korytarze ekologiczne zapewniają ciągłość przestrzenną pomiędzy oderwanymi od siebie ekosystemami o podobnym charakterze. Istnienie korytarzy umożliwia swobodne przemieszczanie się osobników różnych gatunków, co zmniejsza negatywne skutki braku wymiany genów pomiędzy populacjami izolowanymi. W takich izolowanych populacjach mogą krzyżować się ze sobą osobniki blisko ze sobą spokrewnione, co prowadzi do niekorzystnych mutacji, zmniejszenia ich odporności czy też płodności, a w konsekwencji prowadzi do śmierci osobników i całego gatunku na danym obszarze. Korytarze ekologiczne możemy traktować zatem jako swoisty ekosystem.
Korytarze ekologiczne to również ratunek dla ekosystemu, który najtrudniej poddaje się charakterystyce, czyli środowisku miasta. Jest to obszar, w którym tętni życie ludzkie i odkąd się pojawił w krajobrazie, jest zupełnie zależny od człowieka. Korytarze ekologiczne pomiędzy lasem a miastem dają możliwość przetrwania wielu gatunkom, umożliwiają kształtowanie się procesów ewolucyjnych, zachowanie różnorodności biologicznej w kształcie zbliżonym do naturalnego. Ale jednak dla wielu gatunków taki korytarz może być drogą w nieznane.